Święty Józefie cudów codziennych, orędowniku zabieganych dusz, z Jezusem trzymanym za rękę, na stopach w niebo wnosisz ziemski.
Chciałabym Was serdecznie zaprosić na rekolekcje organizowane przez misjonarzy Świętej Rodziny. trzydzieści trzy dni podróży ze Świętym Józefem do Jezusa. Ja sama w zeszłym roku uczestniczyłam właśnie w takich rekolekcjach poprowadzonych przez księdza Donalda Callowaya, marianina, który mieszka w Steubenville w Ohio. To były rekolekcje internetowe transmitowane na kanale YouTube i Facebooku i w których udział wzięli ludzie dosłownie z całego świata. Ten czas rekolekcji to był dla mnie bardzo wyjątkowy czas, ponieważ mogłam poznać bliżej świętego Józefa, zaprzyjaźnić się z nim, poznać jego drogę świętości, jego cnoty, zalety, przywileje, podążając za wezwaniami z litanii do świętego Józefa. Te rekolekcje kończyły się takim uroczystym aktem oddania się Jezusowi przez ręce świętego Józefa. To zawierzenie oznacza też wybór świętego Józefa na swojego ojca duchowego, na opiekuna, na pośrednika, na przewodnika w życiu duchowym. Dla mnie ten wybór był takim doskonałym wyborem życiowym i taką naprawdę dobrą decyzją, do której i Was zachęcam. Zapraszam zatem do wybrania się w podróż duchową ze świętym Józefem.
Czasem trzeba cudu, żeby miesiąc przeżyć, albo choćby dzisiaj w jutro lepsze wierzyć.